Witam Was, kochani, w moim Happy Versie. Dziękuję, że wracacie. Bardzo mnie to cieszy. Cieszy mnie to, że jesteście zainteresowani tym, co Wam mam do przekazania. Cieszy mnie, że zostają tutaj osoby, mimo że już nie gadam o diecie ketogenicznej, chociaż dzisiaj będzie troszeczkę w temacie diety ketogenicznej, dlatego, że chcę Wam powiedzieć o tym, co ja uważam za największe 5 mitów diety ketogenicznej. 5 mitów diety ketogenicznej, które według mnie są Wam wciskane, których nikt Wam nie prostuje i Wy w to wierzycie. I brniecie, i brniecie, i się dziwicie, że nie działa. Jeśli jesteście ciekawi, co mam w tym temacie do powiedzenia, zapraszam Was do oglądania. Dobra, ale zanim zaczniemy, to tradycyjnie proszę Was o łapki w górę. Wtedy YouTube będzie mój filmik, mój kanał promował. Tak, chciałabym, żeby Was tutaj przybywało, ale chcę, żeby przybywało ludzi, którzy są zainteresowani treściami. Tak naprawdę nie zależy mi na ilości, zależy mi na jakości, więc jeśli jesteście zainteresowani i wracacie tutaj, a widzę, że wracacie, ale nie subskrybujecie, to zasubskrybujcie. Bardzo mi to pomoże. To wspiera moją twórczość, to wspiera moją kreatywność. A jeśli chcecie, żebym jakiś filmik dla Was nagrała, komentarze. Poproszę, poproszę, dajcie mi komentarz, co mam dla Was nagrać. Jeśli chcecie być ze mną bardziej na bieżąco, tu Wam się wyświetli mój Instagram. Na Instagramie pokazuję Wam, co jem z dnia na dzień. Gadam sobie na Instastorych na temat mojego życia, więc będziecie mieli takie bardziej informacje z dnia na dzień. I będziemy po prostu w lepszym, bliższym kontakcie. Wracając do tematu. Co według mnie po 4 latach bycia na diecie ketogenicznej, zapoznania się ze światkiem ketogenicznym, uważam za największą ściemę diety ketogenicznej. Albo inaczej, co uważam, że jest Wam wciskane marketingowo, żeby Wam sprzedać dietę ketogeniczną. Będzie zgrzyt. Od razu Wam mówię, że będzie zgrzyt. <laughs> Nieważne, lecimy z tym koksem. Mi już się nic nie wydarzy, ja nie jestem na diecie ketogenicznej. Mnie i tak nie za bardzo w tym świecie lubią. Trzeba spojrzeć prosto w oczy. Pierwsza rzecz, którą Wam wciskają, to jest to, że możesz jeść co chcesz, ile chcesz, byle było tłuste. Absolutnie się z tym nie zgadzam. Oczywiście wszystko zależy od Twojego celu. Jeśli chcesz zmienić styl żywienia i sobie po prostu jeść, okej. Ale nie na tym polega dieta ketogeniczna. Dieta ketogeniczna to jest specyficzny protokół, który Ogranicza węglowodany do pewnych poziomów, promuje zdrowy tłuszcz i promuje troszeczkę zwiększoną ilość białka moim zdaniem, tak? Żeby to wszystko dobrze grało. W momencie, kiedy wy zaczniecie sobie do wszystkiego dolewać tłuszczu, wszystko polewać masłem, pić śmietanę, jeść wszystko, co jest tłuste, no to czy to będzie takie do końca zdrowe? Nie wydaje mi się. To jest skrajność, tak? Żadna skrajność nie jest dobra, w moim przekonaniu. Druga rzecz, którą Wam wciskają, to jest to, że na diecie ketogenicznej, żeby schudnąć, nie musisz liczyć kalorii. I to się wiąże z tym pierwszym, że po prostu wystarczy, że będziesz jadł <laughs> tłusto. Nie. Nie i jeszcze raz nie. Słuchajcie. Żeby schudnąć, powtórzę to po raz 1 555 raz, musisz jeść w deficycie kalorycznym. Żeby sobie oszacować ten deficyt kaloryczny, nie wchodź na internet i nie szukaj uśrednionych danych dla Twojego wzrostu, Twojej wagi, Twojego trybu życia. Przez tydzień spisuj sobie to, co jesz i deficyt wytwórz, obcinając około 300 do 500 max kalorii z tego, co jesz obecnie. Dlatego, że robiąc inaczej, wchodząc na internet, wpiszesz się w ramy, w średnie, uśredniane ramy i możesz obciąć za dużo i zniszczysz sobie metabolizm. Nie chodzi o to, żebyś zniszczył metabolizm, tylko żebyś zrzucił tłuszcz. A tłuszcz zaczniesz gubić w momencie, kiedy będziesz jadł mniej niż jesz teraz, a nie mniej niż internet ci mówi, że powinieneś jeść. To jest jeden sposób. Drugi sposób, możesz sobie wyliczyć do wagi, którą chcesz mieć, osiągnąć, tak? Chociaż waga, słuchajcie, dla mnie również jest niewymiernym takim czynnikiem, tak? Bo osoba, która waży 70 kilo umięśniona, będzie wyglądać dużo lepiej niż osoba, która po prostu waży 70 kilo i jest obtłuszczona, no. Także, żeby schudnąć, musisz liczyć kalorie na każdej diecie. Słuchajcie, gdyby było inaczej, to ludzie by tylko chudli na diecie ketogenicznej, na żadnej innej diecie by nie chudli, a tak naprawdę na diecie ketogenicznej jest naprawdę mały odsetek ludzi. Mały odsetek ludzi również chudnie na diecie ketogenicznej. Zwróćcie na to uwagę, jak oglądacie profile. Większość z tych ludzi jest albo naturalnie szczupła, albo schudła do pewnego poziomu i ten tłuszczyk nadal na sobie nosi. No, ja bym uważała, że to wynika ze złego prowadzenia diety ketogenicznej na początku, właśnie zalewania wszystkiego tłuszczem. Dwa, braku aktywności fizycznej. A trzy, może jakichś chorób, tak też.
I tego, że sobie po prostu zepsuli metabolizm, źle obliczając pewne wskaźniki, tak, metaboliczne, makro, kalorie i tak dalej. Trzecia rzecz. Na ketozie będziesz czuł ketozę, bo będziesz w stanie euforii, tak? Będziesz czuł, że masz lepsze funkcje kognitywne mózgu, że ci się lepiej myśli, że ci się lepiej pracuje, że no po prostu będzie to high. Ja tego nie doświadczyłam. 4 lata prowadziłam dietę ketogeniczną, 4 lata byłam w stanie głębokiej ketozy, raz w głębszej, raz niższej, raz wychodziłam, ale generalnie przez te 4 lata wiele razy mi się zdarzyło, że byłam w stanie głębokiej ketozy i nie miałam żadnej euforii. Żadnej. Nie czułam, że jestem w tej ketozie, absolutnie. Nie czułam przypływu energii, nie czułam... No nic nie czułam, czułam się normalnie, po prostu czułam się normalnie. Wręcz w momencie, kiedy mi się ketony podnosiły, czułam się źle, bo mi się kręciło w głowie. Miałam takie dziwne mrowienie jak gdyby <laughs> mózgu. Czułam się słabo. I kolejną rzeczą jest to, że koleżanki, koledzy, influencerzy twierdzą, że schudniesz będąc na keto. Schudniesz, jak będziesz stosował dietę, która jest deficytowa kalorycznie. Nieważne, jak ona się nazywa. Możesz schudnąć na keto, na weganizmie, na wegetarianizmie, na każdej innej, która będzie ograniczać kalorie, które jesz. Więc nie tylko dieta ketogeniczna odchudza, nie tylko na niej można zrzucić wagę. <clears throat> Jedyny plus, jaki jest, dieta ta reguluje przy dobrym prowadzeniu gospodarkę hormonalną, ale w moim przekonaniu może u niektórych powodować problemy z metabolizmem, może u niektórych powodować spowolnienie metabolizmu, bo będą jedli za mało, dojdzie do adaptacji metabolicznych. No i po prostu za duże cięcie kalorii też nie powoduje tego, że odchudzacie się, tak, że chudniecie, tylko wręcz przeciwnie, organizm albo będzie trzymał wagę, albo zacznie jej nabierać. Kolejna rzecz jest taka, że wszyscy twierdzą, że możesz budować masę na diecie ketogenicznej. Okej, widzę, że są osoby, które to robią, ale one jedzą więcej kalorii. Ja tych kalorii przejeść nie potrafię. Jest to dla mnie za tłuste, za ciężkie na żołądek i mi to absolutnie nie służy. Nie jadam tyle mięsa, nie jestem w stanie tyle mięsa przejeść, nie jestem w stanie jeść tyle jajek. Mi to nie służy. W związku z tym, moim zdaniem, nie każdemu to po prostu będzie służyć, tak? Zwłaszcza kobiety muszą troszeczkę inaczej do tego podchodzić, bo inaczej organizm mężczyzny reaguje na dietę ketogeniczną, na każdą inną dietę również. Jest mężczyźnie łatwiej zgubić wagę ze względu na inną gospodarkę hormonalną niż kobiecie. I słuchajcie, Nie będę już Wam tutaj wspominać o mitach typu słodziki na ketozie, tak? O tych produktach, które są wciskane i marketowane jako ketogeniczne, ale również produkty, które są ketogenizowane. Moim zdaniem, okej, one może się wpisują w makro ketogeniczne, ale nie mają nic wspólnego z dietą ketogeniczną, bo najczęściej są za tłuste, zbyt kaloryczne, za mało mają warzyw i po prostu nie służą zdrowiu. Dieta ketogeniczna moim zdaniem ma promować zdrowie, likwidować stany zapalne, a jak wy będziecie jeść keto słodycze, które są tak promowane w mediach społecznościowych w tym momencie, no bo są z tego pieniążki, no to wasze zdrowie na tym moim zdaniem ucierpi. Ale zwróćcie też uwagę, jaki jest wysyp keto dietetyków, osób rozpisujących dietę ketogeniczną, promujących jakieś tam swoje menu. I mam wrażenie, że niedługo będzie więcej tych osób, które promują tą dietę i ją rozpisują, niż tych, którzy chcą tą dietę stosować. <clears throat> Taka mała dygresja, słuchajcie. Kończę temat największych mitów na diecie ketogenicznej, które mnie po prostu uderzają w tym momencie, kiedy już na tej diecie nie jestem. Tyle w temacie. Żegnam Was. Do usłyszonka. Do następnego. Pa!